Robert Lewandowski, właściwie co możecie powiedzieć po tym meczu? Zgadza się, no, jesteśmy dziadami. No niech pan zapyta bramkarza, niech pan zapyta Krychowiaka, niech pan zapyta tych innych k***a, tych naszych chłopaków, co k***a zrobili. Co k***a, jak wiedziałem, że je podać, nie, panie, nie chce mi się, bo jestem taki zdenerwowany, że po prostu mnie rozsadza i nie mogę powstrzymać emocji. Ale takie k***a zagrania, jak my prezentujemy, to się nie mieści k***a w pale. To wyjście z grupy nam się nie należy po tym, co dzisiaj tutaj było, k***a. I brawa dla reprezentacji Włoch. Włochy zasłużenie wygrały, czy to wy straciliście kontrolę w tym meczu? Zasłużenie, zasłużenie, proszę pana, bo my nie umiemy grać w piłkę. No zasłużenie, no nam się nie należy drugie miejsce, my jesteśmy beznadziejni, k***a, i tyle. I tylko tyle mam do powiedzenia. A tam, Robert, przesadzasz. Przecież to była taktyka na Italię. Mi się to wydaje, że tak naprawdę to przegraliśmy, bo widzowie nie obserwują Instagramów i nie subskrybują tego kanału.